Cześć wszystkim, dzisiaj zaległy film o czołgu T osiemdziesiąt. No więc zacznijmy od odrobiny historii. Lata osiemdziesiąte w Związku Radzieckim. Z S R R nie tylko był nie do przeskoczenia pod względem ilości produkowanych maszyn, do których wówczas można było zaliczyć czołgi takie jak T sześćdziesiąt cztery w wariancie T sześćdziesiąt cztery B, ale też niestety posiadał stosunkowo szeroki wachlarz rodzajów czołgów podstawowych, do których można było zaliczyć czołgi takie jak właśnie T sześćdziesiąt cztery B, T siedemdziesiąt dwa oraz T osiemdziesiąt. T sześćdziesiąt cztery B Rosjanie uznawali za dosyć skomplikowany, a oprócz tego ich stosunek do jednostek napędowych pięć T D w tych czołgach był po prostu mocno średni. W T osiemdziesiąt był problem z silnikiem turbowałowym, który wówczas nie dawał jakiejś niesamowitej przewagi nad stosowanymi i sprawdzonymi silnikami tłokowymi, więc można dojść do wniosku, że najlepszą propozycją był czołg T siedemdziesiąt dwa, najtańszy ze wszystkich i najbardziej niezawodny. Nadpomnę tylko, że T osiemdziesiąt był nieco ponad trzy razy droższy niż T sześćdziesiąt cztery. Rosjanie podjęli wówczas dosyć dziwną decyzję. Zamiast wybrać jeden czołg, żeby między innymi zredukować problemy logistyczne, pomyśleli, nie no jak, jeżeli wybierzemy tylko jeden rodzaj, to będziemy mieli ogółem mniej maszyn, a po co sobie ułatwiać, skoro można mieć wszystkiego więcej. Weźmy je wszystkie na warsztat i rozpocznijmy ich modernizację. T osiemdziesiąt w oczach Rosjan zapowiadał się najbardziej rozwojowo, więc większą część wysiłków skupiono właśnie na tym czołgu i co więcej wstępnie zakazano jego eksportu do innych państw. Mimo wszystko Rosjanie mieli pewne wątpliwości co do układu napędowego, a konkretnie mowa o turbinie gazowej, więc powstała odmiana czołgu T osiemdziesiąt z silnikiem wysokoprężnym, a mowa konkretnie o silniku sześć T D. Co ciekawe, czołg w tej konfiguracji początkowo nazywano T osiemdziesiąt cztery i miał być on rozwojową wersją czołgu T sześćdziesiąt cztery, a dopiero później przemianowano go na T osiemdziesiąt U D. Cofnijmy się więc jeszcze dalej, przed narodziny czołgu T osiemdziesiąt. Pomysł na czołg z wykorzystaniem turbiny gazowej powstał już w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym, a pomysłodawcą był pracujący wówczas w Leningradzie pan Starostienko. Mimo wszystko przez wzgląd na dostępność części, a głównie przez gównianą jakość turbin gazowych, do realizacji projektu nie doszło. Dopiero w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym w Leningradzie wybudowano pierwsze dwa prototypy silników turbowałowych, które do czegoś mogły się nadawać. Obydwa z nich mogły pochwalić się całkiem niezłą mocą rzędu tysiąca koni mechanicznych. Dwa lata później powstał prototyp czołgu Obiekt dwieście siedemdziesiąt osiem i był on swego rodzaju połączeniem czołgu I S siedem oraz ciężkiego czołgu T dziesięć. Zastosowanie turbiny pozwoliło na rozwinięcie przez czołg prędkości przekraczającej pięćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę, a zapas tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt litrów paliwa pozwalał na pokonanie dystansu trzystu kilometrów bez tankowania, pod warunkiem, że czołg się nie popsuje, a w tych maszynach bezawaryjność była rzadkim zjawiskiem. Była to wówczas turbina G T D jeden. Natomiast jako że był to czołg czysto eksperymentalny, jako że inżynierom jakoś odechciało się potem pracować, to projekt odniósł podobny sukces jak P R zero jeden.
W roku sześćdziesiątym szóstym powstał obiekt dwieście osiemdziesiąt osiem, zasilany dwoma turbinami G T D trzysta pięćdziesiąt, dającymi łącznie moc rzędu sześciuset dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. W roku sześćdziesiątym dziewiątym powstał obiekt dwieście dziewiętnaście S P jeden i był napędzany wielopaliwową turbiną gazową G T D tysiąc T, wyciągającą tysiąc koni mechanicznych. Czołg ten został potem przemianowany na T sześćdziesiąt cztery T. Maszyna wyposażona była w stu dwudziestopęciomilimetrową armatę dwa A czterdzieści sześć i turbo bezpieczny i niezawodny automat ładowania w klasycznym ułożeniu jak w T sześćdziesiąt cztery. W przeciągu kolejnych siedmiu lat modernizacje wyżej wymienionych czołgów przyniosły powstanie czołgu T osiemdziesiąt. Pomówmy teraz o rozwoju samego czołgu T osiemdziesiąt, no więc T osiemdziesiąt U D. Po jego opracowaniu uznany był jako prawdopodobnie najlepszy wariant. Problem był jednak z produkcją. Mimo że czołgi T osiemdziesiąt U D miały być produkowane w trzech fabrykach na terenie Związku Radzieckiego, to wciąż nie była to wystarczająca ilość. Dodatkowym problemem okazał się fakt, że silniki sześć T D wykorzystywane w T osiemdziesiąt U D były produkowane w tylko jednej fabryce, co stanowiło bardzo duże utrudnienie logistyczne. W związku z tym rozpoczęto równoległą produkcję czołgów T osiemdziesiąt oraz T siedemdziesiąt dwa, który, co istotne, wskazany został po raz kolejny jako czołg zastępczy. Przejdźmy teraz do wariantu T osiemdziesiąt U. T osiemdziesiąt U jest zasilany przy pomocy turbiny gazowej G T D tysiąc dwieście pięćdziesiąt, generującej około tysiąc dwieście pięćdziesiąt koni mechanicznych, ale czołg wyposażony też został w pomocniczą jednostkę prądotwórczą G T A osiemnaście. Turbina gazowa pozwalała rozpędzić się do około siedemdziesięciu kilometrów na godzinę na drodze i do pięćdziesięciu w terenie. T osiemdziesiąt U wyposażony był w stu dwudziestopęciomilimetrową armatę gładkolufową dwa A czterdzieści sześć M jeden, stabilizowaną dzięki elektrohydraulicznemu stabilizatorowi w dwóch osiach, a system automatycznego ładowania pozwala na osiągnięcie szybkostrzelności rzędu od sześciu do ośmiu pocisków na minutę. Jeżeli jesteśmy już w temacie uzbrojenia, to nie można przejść obojętnie obok systemu dziewięć M sto dziewiętnaście Reflex, który pozwala na wystrzelenie przeciwpancernego pocisku kierowanego prosto z lufy czołgu. Skuteczny zasięg takiego pocisku wynosi cztery kilometry. Mówi się, że pociski wykorzystywane w tym systemie, czyli dziewięć M sto dziewiętnaście albo też dziewięć M sto dziewiętnaście M, mogą zostać użyte do zaatakowania czołgów wykorzystujących wybuchowy pancerz reaktywny, a także mogą posłużyć do zwalczania nisko latających śmigłowców. S K O wykorzystywane w T osiemdziesiąt U to jeden A czterdzieści dwa z komputerem balistycznym jeden V pięćset siedemnaście. Działo nowe dysponuje przyrządami obserwacyjno-celowniczymi jeden G czterdzieści sześć. Zaletą napędu w czołgu T osiemdziesiąt U, czy też yy, ściślej ujmując zaletą turbiny gazowej, jest yy, fakt, że powietrze wydobywające się z wydechu jest pozbawione jakiegokolwiek gęstego dymu, charakterystycznego chociażby w silnikach wysokoprężnych. Czołg może strzelać amunicją zarówno podkalibrową, jak i amunicją kumulacyjną, a także amunicją odłamkową. T osiemdziesiąt U, jak chyba każdy rozpoznawalny radziecki czy rosyjski czołg z automatem ładowania, ładowniczego nie ma, wiadomo dlaczego. Mamy tam automat ładowania. Maszyna waży czterdzieści sześć ton.
Po niektórych filmach odnośnie konkretnych czołgów dostawałem pytania, a może by jakaś taka hmm, subiektywna opinia, jakiś komentarz, czy polskie maszyny dadzą mu radę, no więc e, co mogę najwyżej to skomentować fakt, że T osiemdziesiąt, jak to czołgi z rodziny T, wszystkie mają ten sam problem, a jest nim magazyn amunicji, który w większości skutecznych trafień robi z czołgiem mniej więcej tak. Kolejna rzecz to może być nie sam fakt tego, że czołg jest yy, średni, a raczej tego, że rosyjska taktyka również, również wykorzystania czołgów na polu walki jest tak wyrafinowana, że powiedzieć, że jest źle, to tak jakby tak właściwie nic nie powiedzieć. Czołgi z rodziny T zawsze będą do kitu przez wzgląd na magazyn amunicji, chyba że ktoś chce mi udowodnić, że osłonięcie magazynu amunicji i w ogóle wstawienie takiego magazynu amunicji jest warte ryzyka, które no, w tym wypadku ponosi załoga takiego czołgu. Pancerz reaktywny takiego czołgu też nie rozwiąże problemu, ponieważ no, istnieją też głowice tandemowe, które skutecznie go pokonują. No i też pancerz reaktywny nie zapewnia stuprocentowej ochrony przy trafieniu jakąkolwiek głowicą, a szczególnie penetratorami kinetycznymi. I podejrzewam też, że przeciwnik ma na tyle broni przeciwpancernej, że bez problemu zdetonuje pancerz reaktywny, który odsłoni burty, a potem zaatakuje lekki pancerz po bokach. Raczej nie powiem dobrego słowa o starych i też tak właściwie współczesnych rosyjskich czołgach. Zresztą sami widzicie. No więc w tym krótkim odcinku to by było na tyle. Zapraszam do oceny materiału. Ja powoli wracam z powrotem z dodawaniem filmów. Była długa przerwa, wiem. A parę zaległych filmów wrzucę w ciągu następnego tygodnia. Mowa tutaj też o filmie o T czternaście i dalej będą w kolejności filmy, o których też sam mówiłem, ale też filmy, o których była mowa w komentarzach, też propozycje od Was. Na ten moment to jest wszystko. Wielkie dzięki za oglądanie. Jeżeli gdzieś popełniłem jakiś błąd, no to wiadomo, piszcie w komentarzach, ja poprawię. Wszystkiego dobrego, pijcie dużo wody i do zobaczenia. Cześć!